Cześć, witajcie, z tej strony mister Marius i kolejny odcinek z Harry'ego Pottera. No, jak widać, nie przedzierzgnąłem się, więc e, zresztą nawet słuchawki mam dokładnie w tym samym miejscu. Po prostu gramy dalej jednym ciągiem. E, coś dziwnego się dzieje na korytarzu, tym zakazanym, więc trzeba to sprawdzić. Ale to za chwilę. Dobrze, zobaczmy, czy jest tutaj coś, co można by było eksplorować. Mam wrażenie, że jak się w te, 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 te wariaty szczeli, to coś wyrzucą. Wyrzucą coś? Nie, nie wyrzucą. Ten też nie? Też nie. No dobra, nie to nie. Tutaj nic nie ma? Nic nie ma. No to idziemy na górę.
You really do have a lightning bolt scar on your forehead.
Okej. Hermiona pobiegła w lewo, a ja pobiegnę w prawo. To jest zamknięte. Aha. No okej. Czyli już wiem, gdzie trzeba pójść. Niezależnie od tego, czy się pójdzie w lewo, czy w prawo. No, chłopaki. Oni coś knują. I już dzbanek pobity, cześć. Kurde. No, trochę nie pykło. Dobra. Co jest tu? A nie, ja stąd przyszedłem. Tak, ja stąd przyszedłem. Ciekawe, czy tam nie ma jakichś drzwi. No tutaj takie wejście jest typowe. Ewentualnie w jakiejś innej misji, że tak powiem, tu było wejście. Lub będzie. Okej. Tędy się nic...
Hmm. You're a Gryffindor, aren't you? Well, better than Slytherin, I suppose.
No, skoczyłem mu na głowę. <laughs> Dobra.
Zbieram wszystkie fasolki, wszystkie znajdźki. Przynajmniej staram się.
You really do have a lightning bolt scar on your forehead.
Dobrze, co jest tu? O! Bardzo ładnie. A tu już nie ma. O, ciekawe. A tu jest. O cholera. Ops. E, tam coś było. Eee, myślałem, że będzie karta czarodziejów. No dobrze. Bibliotekę obszedłem. No to idziemy dalej. Tutaj skrzynia. Oczywiście dzbanek pobity. Co my tu mamy jeszcze? O kurde.
Te gnojki małe. Tam jeszcze jeden się kryje. Za ścianą. Gnojka widzę. Oj, to nie jeden. Co to jest za pomieszczenie? Ile razy grałem w Harry'ego, to na to nie trafiłem. O kurde. Oddawaj, oddawaj. O ty kurde gadzie, mi zażarłeś? Dobra. Myślałem, że jakaś karta czarodziejów będzie. No to nie było takie łatwe do dostania się. Zwłaszcza jeszcze te gnomy były. No to nic nie ma. Parę fasolek i tyle. Ale lipa. Jestem rozczarowany. Normalnie żywcem.
I found a secret area behind a bookcase today.
Może tam widziałem, że jest zapis. Nie, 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 nie. Nie ta strona. Tutaj dalej w prawo. No właśnie. Ja nie wiem, czy ja miałem tędy iść. No bo skoro tam jest zapis, to tak. Czy ja miałem tędy iść? Zobaczymy. O, tędy to Weasleye poszli. A tu nic nie było.
I won twenty points for Ravenclaw today. We intend to give you Gryffindor.
Dobra, pójdę tam dalej. Nie wiem, co tam jest.
Chocolate frogs are really good when you're low on stamina.
Aha! I tutaj jest ten zapis. Tak, ja stąd przyszedłem. Okej, czyli to takie kółko można zrobić. To wszystko wiem. Dobra, idziemy najpierw tu. Gdzie są Weasleye?
Hey, Harry, have you collected twenty-five beans? Thanks, Harry. <laughs> We really needed these. They're for a little joke we're playing on Slytherin. Here's a wizard card for you. You've earned it. Come on, George. <laughs> We've got work to do.
Czemu nie?
No dobrze. Domyślam się, że to nie jest koniec zagadek w tym pomieszczeniu. Zwłaszcza tu. O, jednak nie. A już myślałem, że jest wejście. A tutaj? A tutaj jest. Aha. No wiedziałem, że tutaj się gdzieś da wejść. No, trzy fasolki. Chociaż nie, nie trzy. Więcej ich. No dobra, idziemy do punktu zapisu i popchniemy dalej fabułę. Snape.
Wow! Did you see that? Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor.
Mm.
He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back. Hear that growling? Oh, I think there's something awful down the corridor.
Grubo.
Better tell me on the run. We'll be late for our Defense Against Dark Arts lesson.
No dobra. Biegniemy. Okej.
Today we'll learn to illuminate dark magic with the Lumos spell.
Lumos.
Watch my wand. Then hold down the mouse button and repeat the pattern.
Okej, taki księżyc trzeba zrobić.
Release the button when you're done.
No dziewięćdziesiąt sześć, nieźle.
That was spot on, Mister Potter.
Właśnie te, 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 tak.
Five points for Gryffindor.
Te. Bez k, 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 kasku.
Go on, Mister Potter.
Potter.
Try again.
Na myszy kulkowej to zrobić to była tragedia. Zwłaszcza jak była zabrudzona. dziewięćdziesiąt osiem.
An outstanding effort, Mister Potter. Ten points for Gryffindor. Go on, Mister Potter. Try again.
Jest.
Well done, Mister Potter. Fifteen points for Gryffindor.
piętnaście punktów, dobrze.
And again, Mister Potter, let's see what you can do.
Jeszcze raz. Jest dziewięćdziesiąt osiem, dobra. Pykło.
The house with the most points at the end of the year wins the House Cup. Twenty points for Gryffindor.
No i pięknie. cztery na cztery. No to musimy znowu zbierać gwiazdki.
You may begin the Lumos challenge to practice the spell. F- Follow me, Mister Potter. Hold down the mouse button to aim the spell. To cast Lumos, let go of the button. You may practice on that g- g- gargoyle. That's quite bright, isn't it? Now you can cross the chasm and collect your challenge stars.
Nie lubiłem skakania po tym.
I'll meet you at the end.
Bo nigdy nie wiem, gdzie jest krawędź.
Tam jest zapis. Tutaj nic nie ma. Dobrze, zacznę stąd, od tej skrzyni. Okej, tu się przejście włączyło. To jeszcze jakaś winda się musi włączyć. Okej. Hops. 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 I hops. Dobra. Tutaj hops. Hops. Mam gwiazdkę. Okej. Mam zapis. Hops. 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 I hops. Nie no, jak na swój wiek, ta gra jest mega fajna. I graficznie nie jest zła, wbrew pozorom. No, pomijając twarze oczywiście.
Jest winda. Tak jest. No dobrze. To idziemy do windy. No i git. To jest zamknięte, to idziemy dalej. Okej. To jest nieruchome. Tutaj nic nie ma. Aha, czyli tędy się będę mógł przedostać. Jak przejdę tam i odpalę tego, tego gargulsa. Hops. Hops. Jest. Mhm. A to odpowiada pewnie tutaj za tą kratę. Tak, żeby nie trzeba było się cofać już. Tutaj nic nie ma, nic nie ma. Dobra. Okej. Mamy zapis. No to najpierw sobie obiegnę tutaj dookoła. Co tu jest? Tu jest żaba. Cześć, żabo. No tutaj to na pewno fasolki. Dokładnie. O kurde.
Young Potter, you're ugly, but what can we do? I'm Peeves, Potter, and you better watch out for me. Everyone says you belong in a zoo.
Dobra, pozbądźmy się go szybko.
If you look in a mirror, it surely will crack.
Pięknie.
Young Potter, you're ugly, but what can we do?
I kolejny raz.
I'm Potter, and you better watch out for
Dobrze, uciekł. Okej. To będzie taki króciutki odcineczek z połowy tak naprawdę misji. E, Jeżeli wam się podobało, no to dawajcie łapkę w górę, e, da-, klikajcie dzwoneczek, e, klikajcie subika, bo odcinki pojawiają się trzy razy dziennie o godzinie dziesiątej, czternastej i osiemnastej. Zapraszam również na mojego Twitcha, twitch kropka tv ukośnik mister Marius, gdzie codziennie po dwudziestej drugiej wpadają jakieś nowe streamki, coś tam się dzieje i możecie pooglądać takie i podobne gry jak u mnie na kanale YouTube. Także do następnego, trzymajcie się, cześć!